Dzień dobry moi drodzy, w trzecim dniu na szlaku Łuku Karpat. Dzisiaj ciężka była noc znowu po raz kolejny. Budziłem się nad ranem, w sumie nad ranem o 3 w nocy, bo słyszałem jakieś trzaski tutaj obok w lesie. Przyciągnąłem do siebie nóż, gaz pieprzowy na niedźwiedzie i zasnąłem w końcu. Obudziłem się o 7, już jest 8:50, 2 godziny. Trochę długo to zbieranie mi się zajmuje. <laughs> Dzisiaj idziemy gdzieś w tamtą stronę, idziemy w góry. Niestety wczoraj rozkminiałem, na ile mi starczy prądu jedzenia. Tak rozkminiłem, że na 4 dni to jest tak krytycznie, a ja 5 dni mam do najbliższego miasta. Może po drodze coś się znajdzie. Jak będzie coś do jedzenia po drodze, to będę wchodził. Dotarłem do fajnego miejsca, które wam zaraz pokażę, czyli do Łaźni Herkulesa w Rumunii, w dolinie rzeki Cerny. Na razie nie chcę za bardzo nagrywać, no bo tutaj ludzie się kąpią, a ja też zaraz wchodzę do gorących źródeł, powiedzmy, do gorącej wody. <laughs> Coraz więcej ludzi też przychodzi niestety, dlatego chcę się szybko wykąpać i stąd spadać. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Na takim łuku Karpat takie łaźnie Herkulesa to jest bardzo fajna rzecz. Wchodzicie do wody, jest cieplutka woda, rozmasujecie nogi po ciężkim trekkingu. Szczególnie po wczorajszym moim dniu, dzisiaj było po prostu cudownie. Jest tutaj dwa małe baseny z ciepłą wodą i reszta się toczy przy rzece wszystko. Tam ciepła woda wpada z tych basenów, a później do rzeki. Można sobie zmniejszyć troszkę temperaturę, jak chcecie. Jak się za bardzo zagrzejecie, to też do rzeki można wejść, ale trzeba uważać, bo ma bardzo mocny nurt. Dużo ludzi. Fajnie, że z rana przyszedłem, to nie było tyle ludzi. Teraz się tak zrobiło tłocznie, że no dobrze, już sobie idę w sumie. Jest godzina 11:18, zaraz mi powinni otworzyć pizzerię na dole, do której idę dzisiaj na pizzę, bo no mało jedzenia mi zostało na szlak. Na 5 dni nie starczy mi jedzenia, więc muszę jak najbardziej oszczędzać. Dzisiaj się muszę najeść, żeby trochę oszczędzić. Wiecie, nie wiem, czy coś z przodu będzie, jakieś schronisko czy mały sklepik z jedzeniem. Dlatego wolę teraz sobie tutaj zjeść tą pizzę i wiedzieć, że na 5 dni może mi starczy tego jedzenia.
Jestem w restauracji Tarasa Lebajc. Jestem już zrelaksowany po łaźniach Herkulesa. Sauna Herkulesa, jak zwał, tak zwał. To są chyba łaźnie bodajże. Jem pizzę dzisiaj, zrelaksowany. Thank you. O, dostałem pizzę Romaneska? Pizza romaneska, czegoś tak. Ładnie wygląda, także siadam, jem dzisiaj relaks. Postanowiłem, że po tych łaźniach zrobię sobie dzisiaj troszkę dzień bardziej odpoczynku. Oczywiście idę w trasę dalej, ale wolniej. Nie śpieszy mi się nigdzie, przyjechałem tu odpocząć. Przejść Łuk Karpat, ale też odpocząć. A, pizza była dobra. <clears throat> Nie było jakiejś rewelacji, ale była dobra. Za dużo nałożyli sosu pomidorowego na pizzę. Ale nie była spalona, była w miarę dobra. Piwko mieli dobre. Nie pamiętam, jak się nazywało. Rumuńskie piwo 0%. Dobra, pora ruszać na szlak. Dzisiaj zrobię 10 km i mi wystarczy. Jest 12 czy 10. Zrobię do 19 sobie pochodzę. A później gdzieś się zatrzymuję na nocleg. No, najedzony, kolację zjem małą, żeby oszczędzać jedzenie. Nie wiem, czy coś na szlaku będzie. Mam nadzieję, że tak. Jeżeli coś będzie jutro na szlaku na przykład, to też zjem. Boję się, że mi jedzenia po prostu nie wystarczy. Dobra, pora ruszać. Do 19 dzisiaj. Niestety żegnam też się z łaźniami Herkulesa, które są tam na dole. Szkoda, bo bardzo mi się tam podobało. <laughs> Chyba bardziej niż ta pizza, chociaż no pizza też była dobra, najadłem się. Ale w tych łaźniach było dzisiaj naprawdę cudownie. Siedziałem tam 2,5 godziny ponad. Bardzo długo. Zaskoczyłem się po prostu dzisiaj sam łaźniami Herkulesa. Taki ja, ale fajnie. No może coś jeszcze będzie na szlaku, zobaczymy. Właśnie za to kocham podróże, za tą nieprzewidywalność tego wszystkiego. Dlatego też nic nie planuję, <laughs> tylko po prostu jadę. Ładnie, co? Patrzcie, jak to wygląda. Jest po prostu pięknie. Jest wietrznie, ale jest bardzo ładnie. Wow. Wiecie, co mnie zastanawia? Kiedy te góry Rumunii przestaną mnie zaskakiwać. A jestem dopiero na 400 metrach nad poziomem morza. I mam złą informację. Zostawiłem swoje spodenki do kąpieli, te, w które się kąpałem. Niestety, już po nie nie wróciłem. Nie będę po nie wracał. Za daleko. Kupię sobie po drodze jakieś inne. Ale piękny widok. To dopiero początek Rumunii, dzisiaj trzeci dzień. Gdzieś tam jest chyba Orsowa w tamtą stronę. Tam miasteczko, w którym mogłem kupić jakieś jedzenie, ale nie poszedłem. Dlatego teraz mnie czeka 5 dni bez sklepu takiego normalnego. Bez miasta może tak. To jest pięknie, czuję się w jakimś jurajskim parku. Pora mi ruszać dalej w drogę do góry. To jeszcze nie koniec, a to dopiero początek. Jeszcze kawałek mam.
Jestem na równo 555 metrach nad poziomem morza. Jeszcze 2000. No. Coś tam, jakieś miasto jest. Widzicie tam w dole miasto? Tam mógłbym kupić jedzenie, ale niestety idę w góry. Nie wiem, czy w tą stronę idę. Żeby wam pokazać, którą górą schodziłem, no to to jest ta góra. Tędy schodziłem, chyba tym tutaj przełączem, tą taką między górkami, tu albo na jej szczycie, ale raczej tutaj. Tam jest ten syp taki mały. To było wczoraj ciężkie. Chwila odpoczynku i pora ruszać dalej. Nie ma tu za bardzo co do pokazywania, cały czas trzeba iść. Jestem teraz ciekawy, jak wysoko ja teraz będę wchodził. Na razie to nie jest jakoś wysoko, 555 metrów nad poziomem morza. Jeżeli dobrze patrzyłem, a mam nadzieję, że źle patrzyłem, to woda będzie dopiero jutro wieczorem. Oby się okazało, że źle patrzyłem i woda zaraz będzie, bo czuję, że mi się kończy woda, a bez tej wody po pierwsze będzie ciężko iść, będę spragniony, <laughs> kolejne nie zrobię jedzenia. Znaczy mam jeszcze w sumie tuńczyka, więc spoko, tuńczyk jeszcze mnie ratuje. 3 puszki tuńczyka mam, to spoko. Dobra, ale pić się będzie chciało. 30 km do następnego źródła wody. Mam nadzieję, że coś po drodze będzie. Dobra, ruszam. Przez następne parę godzin, do 19 w sumie. Idę i tyle. Jestem mega wymęczony. Jest pierwszy schron. Zakaz palenia ogniska tutaj jest. Jest pierwszy schron, proszę bardzo. Na szlaku. Nareszcie, bardzo dobrze. Dzisiaj się tu nie zatrzymuję, <laughs> niestety. Czemu ja się tu nie zatrzymuję? Szkoda. Zaraz zobaczę, co tam jest, jak to wygląda. Ktoś chyba w środku jest, bo są ciuchy. Tam jest chyba nawet miejsce na ognisko, tak mi się wydaje, czy coś. Fajne miejsce. Nawet na górze jest jakaś drabinka na górę. Tak to wygląda, proszę bardzo, w górach Rumunii. To jest niziutko, bo to jest na 600 metrach gdzieś około. Moi drodzy, <laughs> jestem w tej chacie, co widzieliście. I są tutaj dwa łóżka, jest to normalnie otwarte. Ze wszystkiego można korzystać z tego, co widzę. Nawet koza jest, widzicie? Koza jest.
Jakiś na wodę jest naczynie, ale wody tam nie było, bo patrzyłem. Regulamin korzystania, jakieś są rzeczy. Ktoś tutaj zostawił jeszcze grzaniec, <laughs> który tam stoi. Niestety nie ma prądu. Szkoda, bo prąd mi bardzo na prądzie zależy. No ale fajna chata, żeby tutaj zostać. Ja tutaj nie zostaję niestety. Idę dalej, ale tak to wygląda na Rumunii, w górach, w Karpatach. Proszę bardzo. No kurczę, nic dodać, nic ująć. O tak to wygląda. Wow, no po prostu nie mogę, masakra. Położyłbym się tu, ale idę dalej. Śpieszę się dlatego, że mam mało jedzenia i potrzebuję przejść te góry aż do miasta następnego. Jakby był tu przynajmniej prąd, to może bym się zastanowił jeszcze zostać. Wtedy bym sobie jeszcze na mniejsze porcje podzielił jedzenie, ale jeżeli tutaj nie ma prądu, to nie mogę, idę dalej. Jeszcze taką skrzyneczkę znalazłem z dwoma papierosami. Ktoś zostawił dla osoby potrzebującej. No ja nie palę, więc nie będę brał tych papierosów. Zamknąłem domek, zabieram kijki trekkingowe i ruszam dalej. Po ślad za wodą, w sensie szukać wody. Raczej przegłoduję, ale bez wody sobie nie poradzę, więc idę szukać wody. Papa domku, niestety cię opuszczam. <laughs> Mój pierwszy domek i nie mogę w nim spać. Ku przygodzie w tamtą stronę. Kijki biorę i idę tam. A tu obok domku miejsce na ognisko. Proszę bardzo. Wiecie, co się właśnie stało? <laughs> Znalazłem jeżyny. <laughs> Jak ja tu zostaję przez chwilę. O ja. Pychota. Jeszcze trochę właśnie. Ale zjem trochę. Pyszne. O takie, proszę bardzo, piękności. Jeżynki, bardzo dobre. Słodziutkie. Najważniejsze.
Po godzinie trekkingu pojawił mi się tam dach. Nie wiem, co to za dach, raczej to niczyj domek nie jest. Tam z tyłu za drzewami. Idę to zobaczyć. Tak właśnie wygląda dalej szlak Karpatami. Trzeba uważać na wszystko. Dosłownie. Nie wolno się rozkojarzać tutaj na tym szlaku. Znaczy wolno, ale nie powinno się, jeżeli chcecie go przejść. Cały czas skupienie, uwaga. Prawo, lewo. Najbardziej pod nogi. Ciekawe, co to za daszek tam jest. Nie wiem, może to jakaś leśniczówka albo coś takiego. Jestem ciekawy, podejdę zobaczyć. Domek. Jaki domek? Ktoś tu ma powieszony materac, na którym śpi, to pewnie jakiegoś pasterza. Siedzenie. Beczkę na ognisko. <laughs> Miód? Nie, musztarda. <laughs> Myślałem, że miód. Jest tu więcej materacy, jeszcze dwa. Szkoda, że tu prądu nie ma. Albo wody. Woda by się przydała bardziej niż prąd. Nie zostaję tutaj też, idę dalej. Najwyżej się będę rozbijał w namiocie i tyle. Potrzebuję, o szerszeń, potrzebuję jak najdalej dojść. Dzisiaj akurat tak potrzebuję. Szczególnie, że na tych łaźniach Herkulesa fajnie sobie odpocząłem i wymasowałem nogi, to teraz mogę trochę dalej iść. A widok stąd jest taki. Ładnie tam jest, prawda? Takie góry. Pięknie to wygląda. Mi się bardzo podoba coś takiego. <sighs> O, masakra. Ciężko się było teraz przez to przedostać. Kawałek, 3 metry takie zarośnięte, że ciężko było się przedostać, a ja... No idę dalej, ciężko tutaj już w tym momencie jest bardzo ciężko, ale widzę jeżyny. Jeżyny! Większość to są zielone, a tam są czarne. Po jakichś kamieniach z zaznaczeniem szlaku europejskiego E8. Jest ciężko. Ale jeżyny zawsze spoko. Jeżyny. Ciekawe, ile mają kalorii. Takie na 100 gram jeżyn, ile jest kalorii? Turururu. O, jeszcze tutaj są. Nie, nie, nie schowacie się. Ach. Trudno, z pająkami może być.
Więcej białka. Przynajmniej. Dzisiaj sobie tak myślałem. Pamiętam tego węża, co widziałem w pierwszy dzień. Tą żmiję. To w sumie można by było złapać, zabić i usmażyć na ognisku. <laughs> Ale to myślałem o tym, jak byłem głodny. No. Tu jeszcze są. Kijek mi spadł. Ciężko się idzie tym szlakiem, powiem wam. Drugi mi spadł kijek. Zdrówko. Nie najsłodsze, ale dobre. Jakieś tam kalorie. Pora ruszyć dalej. O, tu jest stromo. O jeżyny. Wiem, zjadłem was. Odejść ode mnie. Prawo. Uuu. No właśnie się zsuwam. Prawo. Dalej czerwony. Jakiś słup tu jest. Co za słup? O, dobrze, krzaczek był. O, jeżyna pod nogą. Widzicie? Właśnie takie krzaczki wam ratują dupę. To nie słup, tylko drzewo. <laughs> Myślałem, że to słup. Kurde, gdzie teraz? Bo gdzieś tam na górę. Mi się przynajmniej wydaje. No, pora ruszać dalej. O, mi się w ogóle dzisiaj przypomniała ta kuska, co ją widziałem chyba w pierwszym dniu. No, ciekawe co z nią. Mam nadzieję, że ją wilki nie zjadły, ani niedźwiedzie. Albo tam teraz prosto. Chyba w tamtą stronę teraz, chyba. Po ciężkich próbach sił wydostałem się z tego zadrzewionego czegoś, zakrzeczonego i tak dalej. Hardcore. Hardcore! Niedźwiedź, nie podchodź mi tu. Niech nie będzie niedźwiedzi dziś tu. Niech mnie słyszą, bo mi się gwizdać już nie chce. Chociaż przestałem się tak bardzo przejmować niedźwiedziami. Powiem wam szczerze. Nie wiem, jakoś tak bardziej mnie boję się bardziej tych gór niż tych niedźwiedzi.
Ja cały czas jestem pod wrażeniem, non stop jestem pod wrażeniem tych gór. No, z podziwu nie mogę wyjść. Jak to jest ładnie. Ja jestem na 750 metrach. <laughs> Tam jest może z 1300. Może 1500. No to jeszcze 1000 ponad to będę za jakiś czas. Chyba będę tak najwyżej przechodził. A tu proszę bardzo, taka piękna poliana. Poliana, na której lubią niedźwiedzie się wypoczywać. Ale ja idę dalej. Taka poliana, w sumie tu mógłbym spać, ale nie ma wody. Nie mam wody prawie. O, a tu znak jest, na polanie, na środku poliany jest znak. Co to za znak? Ojej. Ciekawe, czy to ja tym idę. Chyba jeszcze czerwonym będę szedł. Kormatura Olanelor 18 <laughs> godzin. Pojana Ciliovette 2 godziny. Tam bym chciał dotrzeć dzisiaj. Poliana Culmea Mare. Jestem na Poliana Culmea Mare. A idę w stronę Poliana Cicilovette. A tam jest pięknie. Proszę bardzo. Tam obok są jeżyny. <laughs> A jeszcze czerwone. Czemu nie czarne? Na Ukrainie pewnie będę przychodził, to dużo tego będzie. To jest żółta trasa na Turnul de Staja. Pastera Piata Paj. Tu w sumie ładnie jest, tu mógłbym się rozłożyć dzisiaj, ale kurczę, jest pod górkę. Tu niedźwiedzie mogą być. Nie podoba mi się, że jest pod górkę. Poliana, za 2 godziny mam następne miejsce, więc chyba tam idę. Na następną polianę. Dobra, czas ruszać dalej. Nie mogę tak stać, mam drogę do zrobienia. Tam przed chwilą byłem. Jakby ktoś nie wiedział, jak tu dotrzeć, to musicie podejść pod tą górkę po prostu. Chodzi o to, że nie ma drzew. Nie ma ich zaznaczonego. Ja mam na GPS-ie szedłem, więc wiedziałem mniej więcej, w którym kierunku. Ale czerwonego szlaku tego E8 nie ma tutaj, bo nie ma gdzie postawić. Dopiero jest tutaj, na samej górze. I stamtąd właśnie widziałem tą tabliczkę tutaj. I dlatego skminiłem, żeby tu iść. No, także pozdro wariaty. Teraz trzeba iść dalej. Krzoki. Piękne góry. Ładnie to wygląda, no. No popatrzcie. Ciekawe, co tam jest. Tam też są Karpaty. Tam będę szedł za jakiś czas. Tam to chyba daleko, tak mi się wydaje. Bo idę na wprost. Albo nie wiem, co tam jest. Coś tam jest z pewnością. Dobra, pora uderzać na tą ścieżkę, która jest. Ta ścieżka jest.
Tutaj chyba. Jakoś tam idzie. Pięknie to jest. Dalej też nic nie pomaga, powalone drzewa. To jest chyba ostatnie i już będzie trochę luźniej. Oby było luźniej. Końcówka wody. Nie mogę. Najgorzej. Zawsze, zawsze tak musi być. Ja już czuję, że to koniec prawie wody. Mój plecak leży. Ja siedzę. Więcej się nigdzie nie ruszam. Zrobiłem dzisiaj 15 km. Tak. Późno wyszedłem przez pizzę, którą bym sobie jeszcze zjadł. I przez łaźnię Herkulesa, który był tak świetny. Jeżeli bym miał to teraz, bym wskoczył do wody. Poza tym nie mam wody, już praktycznie w ogóle zostało mi tylko, żeby się napić, więc będę pił. Raczej zjem dzisiaj tylko tuńczyka albo nic. Niestety czasem tak bywa, trzeba przeżyć. I się rozkładam w tym miejscu z takim widokiem. Ładnie jest. Prawda? Podoba mi się. Ładny widok. Jest taki fajny na góry. Może tu mocniej wiać, ale patrzyłem, burzy ma nie być, więc spoko. Zaraz sobie tu teren oczyszczę i mogę się rozkładać. Tylko podepnę mocniej, mocniej namiot. Będzie mocno wiało dzisiaj. Niestety. Znaczy z tej strony tak będzie wiało, bo tu zawsze tak wieje pewnie. No, także moi drodzy, dzisiaj trzeci dzień dobiegł końca na łuku Karpat. Jestem cały poraniony, jakoś przeżyłem dzisiaj pierwsze bitwy wojenne, znaczy na szlaku. Do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć.